Siema, Doma z tej strony. Poniedziałek, lecimy dalej z Maserati Quattroporte. Jak już widzieliście, prawa podłużnica ogarnięta, ustawiona na 99%. Biorę się za lewą. Lewą będę nastawiał. Dlaczego na prawej jest łańcuch? Ano dlatego, że nastawiłem prawą podłużnicę tak, że idealnie mi pasuje na gniazdo sanek. Skręciłem to wszystko. I teraz ciągnąc lewą podłużnicę do prawej, zblokowałem ją sobie tutaj koniem, w miarę tak napięte, żeby po prostu mi nie przeciągało całości w tą stronę. Z tego względu, że zarówno tu, jak i tu jest to trochę poprzestawiane, przekoślawione na mocowanie sanek. Także naciągając ją do prawej, tą sobie zblokowałem do lewej, żeby to wszystko mi się ustawiło. I co? Podejrzewam, że jak będę ją naciągał do prawej, ona mi z automatu wróci do góry, bo tak jak już wspominałem wcześniej, ta podłużnica siedzi w dole, ta już jest, no tak myślę, że na 99% jest na swoim miejscu. Jak zrobię przekątne poziomy, to wtedy mogę powiedzieć, że podłużnica jest na 100% nastawiona. Co? Stawiam kamerę, odpalam pompę i nastawiamy, tak? Już ją trochę tak pociągnąłem, zapomniałem kamerę włączyć. Ale jeszcze na chwilę obecną ta musi 4 cm pójść w prawą stronę i później ewentualnie już całością, jak założę belkę, całością poprzyciągam przekątne i już wtedy całość ustawię sobie do przekątnej, do poziomu, do długości i tak dalej. No tak jak to powinno być. Dobra, ja się biorę za robotę, a wy sobie patrzcie.
Siemanero ponownie. Podłużniczki ogarnięte, górne te całe wzmocnienia ogarnięte. Fartuch na miejscu. Tam już się klei, pozostało go ponitować, wstawić to, się tam sklei to wzmocnienie tu. A teraz co, już błotniczki przypasowałem. Prawy został oryginalny, bo on jedynie co to delikatnie tu dostał. Lewy kupiony drugi. Oczywiście standard w Maserati, jak kupujecie części, jak są na czarno błotniki pomalowane. Bo to nawet nie jest polakierowane, tylko są pomalowane, ale jak nowe błotniki. Niby tą farbę transportową, a to jest zwykłym jakimś bazą albo czymś opierdzielone. Czuć, że on klepany, miałem problem go trochę tu dopasować, bo był poskręcany. Maserati, tak te błotniki dziwnie się kręcą. One tu są tak dziwnie też poprofilowane, powzmacniane tutaj gdzie niegdzie są. I jest problem później, żeby to dopasować. Jakoś tam się udało. Tam jeszcze zostało tylko przy masce, ale to błotnik muszę delikatnie dać do przodu. Maska nówka, oryginał. Parę tysięcy. Auto mam oczywiście standardowe, jak wiecie, wypoziomowane. Tu wam nawet pokażę, zgaszę światło. Idzie po krawędzi słupka. To samo tu po krawędzi słupka.
Podłużniczki poziomik mają. Górne wzmocnienie poziomik ma. Tu powyżej to samo. Także jest elegancko. Tu już tak jak mówiłem, tu już się tam klei mi ono. Później jak się sklei, odkręcę sobie te śrubki. Tu już jest wyklepane, przyspawane. Tu już też jest przyspawane. Te trzy punkciki. Później jak się to sklei, pewnie dzisiaj jak już sprawdzę lampy, odkręcę. Przyłożę wzmocnienie, obspawam na klej, znituję i będzie elegancko. Tu też musiałem ten sporniczek klepać, to samo tą półkę tu musiałem formować, bo ona cała poprzeginana, wiadomo, jak poszła z automatu podłużnica, to pociągnęła. To samo, to górne wzmocnienie. No i to już tak jak widzieliście na filmie, ono było nie dość, że złamane. No to jeszcze tylko tak podopieszczać to zostało. Musiałem zrobić okienko, taką rewizję, żeby tam się dostać. O, jest fragment wycięty. I to już sobie na sam koniec pyk wstawię. Obspawam. Wyszlifuję. Nie będzie śladu. Co mam tu dwa pudełka, 16 tysięcy po zniżkach. Nówki sztuki lampy z Maserati chodzeń na Puławskiej. Teraz sobie wezmę lampy, przyłożę. Zderzak. Będzie ok. Przechodzę na tył. A tu już sobie może lakiernik wchodzić i szykować tą podłużnicę do ogarniania. Wymiary standardowo brałem spod zawiasów. Wszystkie przekątne. No i co później, jak już była ta podłużnica wspawana i tą ustawiłem, ona była niecałe 7 cm wywalona, czy może ponad, już nie pamiętam, ale coś koło 7 cm. Takie pierwsze ciągnięcie sobie zrobiłem próbne, wróciła mi 3, zostały 4 cm. To jest tak jak widzieliście tą podłużnicę. Złapałem sobie koniem w tamtą stronę, ją lekko zblokowałem. Przykręciłem sanki do tej prawej podłużnicy, bo tak jak już wcześniej wspominałem, z tego co kojarzę, gniazda były przestawione i tą ciągnąłem do prawej. Ta się okazała, że troszkę musi pójść do dołu. No to nawet mam rolkę. Się nie pamiętam, czy to kręciłem, ale chyba jest materiał, jak ściągałem tą podłużnicę do dołu. Tam niedużo, około centymetra była podbita.
Elegancko dociągnąłem, aż mi tutaj cały ten kielich ładnie wszystko się też wypoziomowało, bo był kielich trochę podbity. No i tak naprawdę ma wszystkie przekątne, wszystkie poziomy, wymiary. To już takie, tak jak już wspominałem, to musiałem formować, to wzmocnienie było, które tu idzie taki wspornik do błotnika, który ustawia błotnik. Tutaj później wchodzi lampa na taki ząb. Ta lampa musi się tu zapiąć, to samo ten wspornik też był troszkę uszkodzony, wraz z półką podbity, no bo jak to poszło, to wiadomo, tu ładnie wróciło. Bez malowania się obejdzie. No i co? Lampy, zderzak, będzie wszystko ok. Rozbieram lakiernikom, zdejmuję to wzmocnienie. To idzie na lakiernię, tu już sobie niech zrobią na ramię, bo będą mieli wyżej. A ja w tym czasie biorę się za tył. Dobra, póki co kończę marudzić. Pasuję lampy, zderzak i kończymy z przodkiem. Pozdro. No i skończony. Zostało mi jeszcze tutaj okienko zaspawać. O, w tym miejscu. Bo musiałem, żeby tam to wybić. To ładnie tutaj jeszcze pod spodem, co było złamane, dopieścić. Tak to wygląda. No i tu jeszcze zostało spawać to wzmocnienie. O. Szczękę jeszcze muszę zdjąć, żeby nie pojechało tak na lakiernię. Dobra, co? Przodek skończony. Rozbrajam. Zanim zawieszenie się założy, to tu przyjdą lakiernicy, ogarną na ramię. Ja w tym czasie muszę skończyć ten projekt, bo jeszcze graty nie przyszły na tył. Czekam na lampę i zderzak. Co przyjdzie lampa ze zderzakiem, I próbujemy naprawić ten błotnik, tak? A w tym czasie taką Skodę tam stoi, nie wiem, czy widzicie. Przodem walniętą ją wezmę. Tylko pierw, tak jak już wspomniałem, rozbiorę Maserati, cały przód, zamknę okienko, dospawam wspornik i idę za tą Skodę. Póki co przód Maserati skończony. I co, czekamy na graty, będziemy się brali za tył. Pozdro.